Siemanczko, witam was serdecznie w openingu kart Pokémon. A przepraszam, przepraszam. Dzisiejszy odcinek jest odnośnie kart, które są najdroższe i najbardziej popularne na świecie. Oczywiście z uniwersum Pokémon. Dodatkowo oczywiście przygotowałem opening pięciu różnych boosterów. Tyle, że oczywiście dla ciekawości waszej, bo wiele osób może nie mieć tutaj już e, wiedzy na ten temat, lub też jeszcze, to oczywiście japońskie Pokémony oraz od razu was poinformuję, że obecnie o wiele bardziej przebija kwotowo niemalże prawie każda karta chase'owa z każdego zestawu angielskiego One Piece'a. Obecnie oczywiście ja mam możliwość sięgnięcia po japońskie edycje tych boosterów, z tych booster boxów, bo angielskie są niesamowicie niedostępne i tak naprawdę są ograniczone ilości na sklepy, także ciężko jest zamówić je na chwilę obecną. Ja od razu was poinformuję, że O P zero siedem jest już niedostępny, także ci, którzy zamówili, to już jest koniec, także na chwilę obecną musimy się zatowarować na kolejne zestawy. Także na czerwiec, od razu wam mówię, na czerwiec, na booster box na czerwiec już nie ma możliwości zamawiania, także ci, którzy już mają preordery, to ci mogą serwować. U mnie na sklepie będziecie mogli dopiero zgarnąć O P zero osiem lub późniejsze te zestawy, które będą po czerwcu. A na chwilę obecną japońskie oczywiście u mnie są w promocji, korzystając oczywiście z oferty urodzinowej, która obecnie obniża wam kwotę boosterów o dwadzieścia procent. Także śmiało zachęcam was do kupowania japońskich, bo wciąż też są karty, które są drogie i niekiedy są nawet droższe od chase'owych angielskich w zestawach oczywiście obecnych modern. Mamy najbardziej ekskluzywne, czyli najbardziej drogie karty obecnego roku, czyli sorry, poprzedniego roku. Pierwsza karta. Mamy tutaj Van Gogh Pikachu. Van Gogh Pikachu na chwilę obecną nawet sięgnął kwoty około nawet trzystu dolców, bo coraz mniej tych kart jest na rynku, dostępnych dla osób z zewnątrz. Jednakże, e, już cena spadła nawet do stu ośmiu dolców, czyli nawet euro powiedzmy tak w tym, e, w tym przedziale cenowym, z racji tego, że obecnie nie obwieścili tego oficjalnie, ale ktoś puścił famę w Holandii, gdzie jest możliwość zgarnięcia dodatkowych kart Van Gogh Pikachu. W jaki sposób? Będą reprinty, ale te reprinty oczywiście będą w ilości stu sztuk na każdy sklep, który oczywiście wchodzi w skład promocji. Źle. <laughs> Który oczywiście oferuje promocję lub też ma współpracę z Pokémon Company. I w taki też sposób ceny europejskie, jeśli chodzi o kwoty, jeśli chodzi o karty właśnie Van Gogh Pikachu, spadły na razie około o dwadzieścia euro, dwadzieścia dolców, mniej więcej w tych kwotach oscylując. Jeśli tych sklepów będzie mnóstwo, to uwierzcie bądź nie, to sklepy będą mieć przewalone, bo wyobraźcie sobie, że będą mieć tylko sto sztuk A trzeba wydać trzydzieści euro, żeby zdobyć taką kartę. To wyobraźcie sobie tak naprawdę kolejki przy każdym sklepie, gdzie oczywiście będą każdy, gdzie każdy będzie chciał zdobyć tą kartę. Ja sobie tylko wyobrażam tak naprawdę nawał tych ludzi, którzy tam pójdą, żeby zgarnąć tą kartę. Raz, kolejki, drugie będą kradzieże, także to jest norma i ja bym tak naprawdę się w to nie pchał ze sklepem stacjonarnym, a niestety tylko i wyłącznie sklepy stacjonarne będą miały możliwość takiej oferty zgarnięcia. Także będą reprinty w Holandii w połowie lutego. Na chwilę obecną nieoficjalne informacje, ale mają być reprinty. To jest, to będzie to samo, co było w muzeum. To jest głupi pomysł kompletnie. To jest kompletnie głupi pomysł. Internetowo faktycznie jeszcze większe skalperstwo jest, bo nie da się tutaj kontrolować e, zakładania kont i oczywiście robienia tutaj multiplikacji, jeśli chodzi o skalperstwo, ale tutaj też są mega obciążone sklepy, które po prostu będą miały te, e, te, te karty. Ja oficjalnie, gdybym miał takie coś oferować, to definitywnie zrobiłbym tutaj coś w rodzaju e, zamówienia preorderowego przez internet i te, które osoby przyjdą, to oczywiście mogą zdobyć, odebrać tylko i wyłącznie po jednej sztuce karty promo, jeśli zrealizowały taką oczywiście e, tutaj e, promocję. Także jest spo-, wiele sposobów, które dałoby się tutaj to ogarnąć, żeby to było bardzo ładnie zrobione i żeby nie było tutaj zbytnio tak naprawdę korków, sorry, dużej ilości osób wokół sklepów. No i oczywiście, żeby tutaj zachować tutaj w ryzach całe to społecz-, tą całą społeczność, która tam się zleci przy sklepach. No ja bym to oczywiście w ten sposób rozwiązał, ale oczywiście jak to będzie, no ja kumpla nie wyślę tam w ten, <laughs> do, do boju, chyba że będzie faktycznie inaczej niż ja myślę. W połowie lutego mają być tutaj reprinty w sklepach tylko i wyłącznie w Holandii, które oczywiście wchodzą w program tego, ten partnerski, jeśli chodzi o Van Gogh Pikachu. Ceny spadną na chwilę obecną, więc o wiele bardziej bym tutaj sugerował, nie wiem, w momencie kiedy spadną te ceny, a bardziej to by było w okolicach tak premiery tego, czyli w połowie lutego, kupić to z internetu i sobie mieć spokój, a nie czekać tak naprawdę przed sklepem i e, mieć okazję na to. Chyba że faktycznie ktoś tam mieszka, to będzie miał łatwiej. A postać na w kolejce przez jeden dzień za sto dolców, sto euro, czy warto? Czasami. <laughs> Ale wydajesz, wiecie, wydajesz tutaj trzydzieści euro, więc tak naprawdę cena karty jest, oprócz tego, że ty kupisz byle co, to jest siedemdziesiąt euro. Także, no, tylko dla wariatów. Drugą kartą jest Radiant Charizard. Wiem, każdy myśli sobie, a, a jak to jest możliwe, że Radiant Charizard jest taki drogi? No właśnie, nie jest, bo on musi mieć specjalny znaczek. Jeśli braliście udział w jakichkolwiek lokalnych wydarzeniach, yy, gdzie oczywiście jest, są zawody, lub też po prostu jest partnerstwo, lub też jakieś wydarzenia odnośnie Pokemonów e, w różnych sklepach, to macie możliwość raz w miesiącu zgarnąć właśnie takiego prize packa. Ja mam oczywiście tutaj prezentowane prize packi Series jeden i oczywiście w nich możemy zgarnąć Charizarda i Pikachu V Max, e, ale ten akurat Charizard jest z Series trzy. I ten oczywiście Charizard ze specjalnym znaczkiem Kosztuje sto trzydzieści dolców. Także tutaj Radiant Charizard z tym specjalnym znaczkiem, z boostera takiego właśnie, tylko że Series trzy, jest właśnie tym droższym, niżeli ten zwykły, który macie, mogliśmy zgarnąć z, e, to jest, mm, on bodajże był z Pokemon Go, chociażkolwiek chyba on był później, w jakimś kolejnym dodatku, mogę się mylić. Ale Pokemon Go był pierwszy, nie, Pokemon Go był inny, ten jest kolejnym. Ewentualnie mógł być jeszcze z Crown Zenitha, mogę się mylić. Później mamy Charizarda. Charizard jest oczywiście z jeden pięć jeden dostępny i oczywiście, e, kilka osób, które... I kilka? Sorry, nie, jedna. Jedna osoba, e, do P S A mi wysłała, także oczywiście za moim pośrednictwem, e, wysłała Charizarda z tego, z tej edycji. Oczywiście jest to angielska edycja, więc tutaj bez P S A sto piętnaście dolców jest to fajna kwota. Tym bardziej, że prawdopodobnie przy, jeżeli sięgnie to P S dziesięć, to może sięgnąć tutaj wysokich kwot, nawet około, sądzę, pięćset dolców. Jednakże oczywiście pamiętajcie o tym, że karty P S A dziewięć jak wpadną, no to nie różnią się niczym od, y, takiej karty R A F, czyli zwykłej, bez żadnych tutaj ocen, więc jeżeli się wysyła karty angielskie, to definitywnie starajmy się znaleźć takie, które mają dziesiątki, no bo jest po prostu, jest kiepsko, jeśli chodzi o, e, takie rzeczy. Jeśli chodzi jednak o karty, które są z przeszłości, czyli z, e, tych takich klasycznych kart z przeszłości, których już, które są już niegrywalne, to P S A siedem, osiem, nawet sześć są już nawet kwotowo różniące się, ale różni się definitywnie dziewiątka od dziesiątki i tak dalej, i tak dalej. Także tylko w modern kartach dziewięć a dziesięć to jest naprawdę duża przepaść. Także tu Charizard, e, właśnie ten E X z Alter Art, Alter Artem jest tym najciekawszym. Później mamy Charizarda z Classic i jest to karta z base setu, który był dodawany jako takie, wiecie, trzy premium karty do Classic Boxa, e, który oczywiście był dystrybuowany na różne sklepy też europejskie, jak i też japońskie, ale takiego boxa oczywiście z klasycznego, no <laughs> to jest oczywiście z base setem, ale te trzy karty, jakim jest Venusaur, Blastoise i Charizard, zyskały tak naprawdę swoje pięć minut i do tej pory będzie się to ciągnęło, bo jest to Charizard wciąż ten, który wygląda jak z base setu. Także ci, którzy mają możliwość, ten oczywiście box, który widzicie teraz na boku albo gdzieś tutaj w tym miejscu, on właśnie zawiera taką kartę. Obecnie na wielu sklepach, znaczy sorry, na wielu forach facebookowych możemy znaleźć osoby, które sprzedają wszystko oprócz tych kart. Także wiecie, bo to kupowało się tylko i wyłącznie po, ten, po te trzy karty, a resztę nikogo nie interesuje. Tak to wygląda w świecie naszego społecz-, naszej społeczności. Następnie mamy Umbreona. Ta oczywiście karta jest dostępna, była dostępna i jest dostępna w setach normalnych, które oczywiście mogliśmy kupić w, w jakimś tam E T B czy jakimkolwiek booster boxie lub w boosterach zwykłych.
Ale ten specjalny znaczek tego sklepu daje oczywiście o wiele większą cenę, wzrasta ta cena właśnie tej karty. Także no, był tutaj Espeon jakiegoś innego sklepu, bodajże chyba Walmarta, mogę się mylić. I właśnie jest tutaj drugi sklep, który oczywiście ma Umbreona, że Umbreon jest o wiele ciekawszy i bardziej tutaj ma swoją aurę wokół siebie, gromadzoną przez wiele lat wśród graczy interesujących tutaj fanów, zainteresowanych fanów. Także oczywiście Umbreon zyskał tutaj o wiele większe poparcie wśród wielu tutaj kolekcjonerów. Następny jest Iono. Wiem, wiele osób pamięta oczywiście kwoty japońskiej karty Iono, Alter Arta, która niekiedy kosztowała nawet około czterech tysięcy złotych w przeliczeniu właśnie na moment, kiedy to wychodziło. Iono oczywiście ma swoje tutaj kult w Japonii, więc wcale się nie dziwię, że wobec japońskiej karty wciąż to się utrzymuje, ale już ta kwota spadła nawet bodajże do pięciuset dolców, ale to wciąż jest dwa i pół około tysiąca, nie? Następną kartą jest Roaring Moon E X, karta, którą nie zgarnąłem, ale w wersji złotej mam. Później mamy Giratinę e, V-Star z, z Crown Zenita. Także jest to karta, którą no nie, nie, jakby nie za bardzo lubię. Ona jest fajna, ale mam oczywiście Arceusa. Arceus bardziej mi się podoba. Jednakże Giratina z Lost Abyss lub Lost Origin jest w mojej opinii o wiele ciekawsza, niżeli ta Giratina. No ale nie wiem, kto to wybierał. No ludzie po prostu tylko bardziej chase'ują tą kartę, no dziwne. Bo jest złota, no i tyle. Ja wolę tamtą, ewidentnie ja wolę tamtą. Później mamy Squirtla. Squirtle y, jest to karta z Pokémon Center, z znacznikiem Pokémon Center, ze Scarlet Violet z edycji jeden pięć jeden. I to było przy, bodajże ta karta była kartą promo y, przy zamówieniu z Pokémon Center. Mogę się mylić, poprawcie mnie w komentarzu, jeżeli się mylę, ale Squirtle. No i oczywiście karta z Paldea Evolved, pięćdziesiąt sześć złotych. Jest to oczywiście Alter Art i ten oczywiście odpowiednik tej karty był w dodatku Triple Beat japoński, który oczywiście też jest dostępny w sklepie u mnie. Do zamówienia w każdej chwili w booster czy booster box, obojętnie. Wysyłka w ciągu dwudziestu czterech godzin, na pewno. Bo ja oczywiście jestem jedynym sklepem, który chyba w Polsce, która, który ma w większości wszystkie boostery japońskie od ręki dostępne. Także zachęcam do kupna. Pierwszy mamy boosterek, pyk, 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 sprawdzamy. To to jest E X z Violeta. Japoński. Mastiff. Nie pamiętam, teraz nawet nie pamiętam, co tam jest, ale wszystko wy widzicie. Ja sobie poodwracam tutaj, zobaczę, co jest. I nie ma nic. Tyle ode mnie, zostawcie lajka, subskrypcję, dzwoneczek i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Heja!